Wygląd końcowego filmu po pracach postprodukcyjnych zależy w dużym stopniu od przesłanego przez Ciebie materiału. Istotne, aby ujęcia z podróży były urozmaicone. Dlatego też w poniższej tabeli stworzyliśmy dla Ciebie przykładowy zakres ujęć. Oczywiście to Ty decydujesz o ostatecznej proporcji i brak jakiejkolwiek pozycji w nie wpłynie na jakość filmu. Może jedynie zwiększyć jego atrakcyjność oraz podnieść Twoje umiejętności filmowe. Przy okazji wzbudzisz w sobie potrzebę poznania własnego sprzętu. Wierzymy, że oprócz fotografowania podróży, tak jak my odkryjesz w sobie zamiłowanie do filmowania. Eksperymentuj ze swoim sprzętem i odkrywaj jego nowe możliwości. Poznaj jego moc. Uruchom aparat w swoim telefonie, sprawdź różne tryby oraz ukryte funkcje. Zaskocz siebie. Z pewnością odkryjesz coś nowego. Posiadasz Samsung serii Galaxy? Nagrywałeś już timelapse w trybie astrofotografii? Magia. I to w telefonie. Tip. Nagrywaj w funkcji auto, jeżeli jeszcze nie czujesz się pewnie w trybie manualnego ustawiania naświetlenia, przesłony, ekspozycji i tak dalej. Skup się na kadrze, otoczeniu, emocjach i tym właściwym momencie uruchomienia migawki. A my zajmiemy się postprodukcją za Ciebie. Tip. Zrobiłeś zdjęcie? Nakręć wideo na bazie tego samego kadru. Skoro już podjąłeś decyzję sięgnięciu po sprzęt oraz o uruchomieniu migawki dla zdjęcia, to znaczy, że znalazłeś także interesujący kadr dla filmu.